Witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu Piasta Żmigród z Gwarkiem Tarnowskie Góry. Meczu, w którym Piast zapewnił sobie utrzymanie w trzeciej lidze. Są z nami trenerzy obu drużyn, pan Krzysztof Górecko, trener Gwarka oraz pan Marcin Foltyn, trener Piasta Żmigród. Poprosimy teraz trenerów o opinię po dzisiejszym spotkaniu. Zaczniemy od trenera gości.
Dzień dobry. Przede wszystkim gratuluję trenerowi, bo dzisiaj żeście przypieczętowali utrzymanie i na pewno w przyszłym sezonie znowu gracie w trzeciej lidze. Nam się to udało zrobić tydzień wcześniej. Co do meczu, to uważam, że szczególnie pierwsza połowa, pierwsze 20 parę minut, Piast Żmigród naprawdę stworzył sobie kilka bardzo dobrych sytuacji do zdobycia bramki. Na nasze szczęście nasz bramkarz dzisiaj bronił bardzo dobrze. Raz pomogła nam ogromna kałuża, która była na naszej linii bramkowej. Potem z upływem czasu myślę, że ten mecz był taki dość wyrównany, fajny. Myśmy również mieli swoje sytuacje, mogliśmy również strzelić bramkę. Natomiast bardzo się cieszę z tego punktu na wyjeździe, ponieważ był to mój ostatni mecz wyjazdowy w Gwarku Tarnowskie Góry. Po 6 latach po raz ostatni będę z drużyną wracał do Tarnowskich Gór w autobusie i fajnie, że kończymy to zdobyczą punktową. Był to nasz kolejny mecz, nie tylko w tej rundzie, ale w całym sezonie, że każdy zawodnik dał z siebie to, co ma najlepsze i do nikogo nie można mieć absolutnie pretensji, dlatego bardzo, bardzo dziękuję chłopcom, że znowu zostawili serducho, zostawili to, co mieli dzisiaj najlepsze. Zremisowaliśmy mecz na bardzo trudnym terenie. Jeszcze raz gratuluję Piastowi, bo trenerowi, ponieważ znowu będziecie grali w przyszłym sezonie w trzeciej lidze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy i prosimy o wypowiedź trenera Marcina Foltyna.
Witam Państwa. Zwycięski remis. Zwycięski remis, tak chyba możemy to określić. Na pewno dużo nerwów nas to dzisiaj kosztowało. Powiem, że tylu sytuacji, ilu stworzyliśmy dzisiaj sobie w meczu z Gwarkiem, nie przypominam sobie takiego meczu, od kiedy jestem w Piaście, żebyśmy aż tyle mieli i nie wykorzystali sytuacji. Zawsze, zawsze było tak, że stwarzaliśmy dwie, trzy sytuacje i zawsze coś udawało się strzelić. Dzisiaj niestety to się nam nie udało i na pewno ta strzelona bramka by trochę uspokoiła i mniej emocji było w tym wszystkim, ale już dzisiaj nie ma to znaczenia tak naprawdę. Cieszymy się z tego punktu, gratuluję drużynie wytrwałości, wiary i walki do końca, że możemy ten cel zrealizować. Został nam jeszcze jeden mecz w Legnicy.
Myślę, że nie wydarzy się żadna katastrofa, żeby mogło się to na dzisiaj zmienić, że tym punktem przypieczętowaliśmy utrzymanie w trzeciej lidze. Jeszcze raz dziękuję drużynie, gratuluję i powiem tak, w końcu. Dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy za chwilę do nas zawodników obu drużyn. Są z nami zawodnicy obu drużyn, Robert Chwastek z Gwarka Tarnowskie Góry oraz Patryk Szymański z Piasta Żmigród. Poprosimy teraz zawodników o opinię. Zaczniemy od zawodnika Gwarka.
Dzień dobry Państwu. Mecz był bardzo ciekawy dla kibica. Obie drużyny stworzyły sobie dużo sytuacji. Tak jak trenerzy wcześniej powiedzieli już, było bardzo dużo tych sytuacji, ale w szczególności drużyna Piasta stworzyła je w pierwszych 20 minutach. Były to bardzo dogodne sytuacje i nasze szczęście, że ich nie wykorzystali. My się cieszymy z tego remisu. Mamy spokojną podróż, punktujemy już od trzech spotkań, także jesteśmy zadowoleni. Gratuluję drużynie Piasta utrzymania, także jestem zadowolony, że będziemy mogli tutaj jako Gwarek, nie wiem jeszcze w jakim składzie personalnym przyjechać w przyszłym sezonie, bo jest tutaj dobre wojsko, dobra infrastruktura i też drużyna Piasta cechuje się dobrą kulturą gry i to jest przyjemność grać z takim rywalem, bo umówmy się, nie wszyscy w trzeciej lidze reprezentują takie walory jak drużyna Piasta.
Dziękujemy i poprosimy o wypowiedź Patryka.
Dzień dobry. Był to na pewno ciężki mecz dla nas pod wieloma względami. Na pewno piłkarski, fizyczny, bo Gwarek dobrze gra w piłkę na pewno, ale też psychicznie, bo wiedzieliśmy, że wszystko zależy od nas, ale gdy Gać dzisiaj nie zdobędzie kompletu punktów, a my zremisujemy, to my zostajemy w trzeciej lidze i chcieliśmy zrobić wszystko, co jest w naszej mocy, żeby zostać na następny sezon w trzeciej lidze, bo w Żmigrodzie są za dobre warunki, żeby tu była czwarta liga. Co do meczu, bardzo dobrze weszliśmy w mecz. Stworzyliśmy sporo sytuacji w pierwszej połowie, ale chcę podkreślić, że Gwarek naprawdę dobrze gra w piłkę. W drugiej połowie trochę się cofnęliśmy niepotrzebnie, Gwarek przejął inicjatywę i kontrolowali mecz, ale może nie smakuje tak dobrze jak zwycięstwo, ale bardzo się cieszymy z tego punktu, bo on daje nam utrzymanie w trzeciej lidze i z tego się cieszymy najbardziej. Dziękuję.
Dziękujemy i zapraszamy już na następne mecze Piasta w kolejnym sezonie w trzeciej lidze tutaj w Żmigrodzie. Do zobaczenia.